Co jakiś czas rozglądamy się za ciężarówką z drugiej ręki, w czym pomaga nam opolski Truckport. Tym razem w oko wpadł nam MAN TGX hakowiec z HDS-em. Auto jest z 2009 roku. Po dokładnych oględzinach okazało się, że do wymiany są akumulatory, komplet opon na jednej z tylnych osi, a na jednej z przednich klocki. Na zakupy wybraliśmy się do hurtowni Opoltrans. Doradca handlowy zaproponował produkty rozmaitych producentów. Gdyby wybrać pozycje najtańsze, do wydania będzie 6770 zł i 51 groszy, z kolei kwota za najdroższe wyniesie 8899 zł i 94 grosze. Oczywiście netto. Różnica przekracza 2100 zł, jest więc nad czym się zastanowić. Ale wizyta w Opoltransie to także sposobność skorzystania z licznych akcji promocyjnych. Przykładowo, przy zakupie jednego kompletu klocków Lumak za 1 grosz możesz mieć czapkę, rękawice lub koszulkę, a przy trzech kompletach polar albo ubranie robocze. Z kolei nabywając 200-litrową beczkę oleju Wolf, za 1 grosz masz spodnie ogrodniczki albo polar. Wszelkie szczegóły znajdziecie na stronach Opoltransu.